Jesteśmy właśnie na największej wystawie Lego.
A tam dalej, chodź Hania tu.
Widzimy tutaj różne motory, motory, auta i tym podobne. Statki, zamki i inne budowle, drzewa nawet. A nawet realistyczne budowle. Delfiny, jachty, statki i różne helikoptery, nawet parki, pojazdy. Budynki, smoki, zamki, wszystko. Helikoptery, a także wielkie budowle. Bardzo wielkie budowle. Z prawdziwych klocków. Jesteśmy wszyscy. Ale mega. Ale mega. Zostawiłem. Co robicie?
Poczekaj, gdzie?
Chodźcie, ja wam coś pokażę.
Ninjago!
Chodźcie szybko, ja wam coś pokażę.
Czekaj, dawaj, chodź.
Chodźcie.
A co jest?
Takie fajne.
Titanic widzieliśmy.
Zróbcie.
Tam jest takie na samym końcu.
Idziemy właśnie do Titanica. Nie wiem, gdzie to jest. Bartek! Idziemy zobaczyć Titanica, chodźcie. Chodźcie.
Ale patrz tu.
No wiem, idziemy.
Gdzie Titanic?
No Titanic to jest tutaj.
Gdzie jest Titanic?
A właśnie, chodźcie.
Gdzie Titanic zatopiony?
Nie wiem.
No.
Tutaj jest jakieś coś.
Ej, Titanic zatopiony!
No nie. Chodźcie, Bartek.
Wiemy o tym.
To jest fajne.
On ma cztery i pół metra.
Przepraszam.
Tego ja, tego ja nie zbudowałem. Ale mam coś innego. I co to jest niby? Pewnie ruszył skrzydłami. Nie, e, nasi tymi karpowcami.
Nie wiem, dobra.
Nie działa.
Chodźcie. To jest mega. Nie minuty. Już tu chodzę, jestem podekscytowana. O! To jest też mega. Te... O! Takie różne rzeczy. To jest. To powinno być pociąg. LOL! To mega. LOL.
Tutaj jedzie nam pociąg. Jedzie pociąg z daleka. <laughs> To fajne. To bardzo mi się podoba. Dobra. Kolejne z... takie rzeczy różne. Titanic! Dobra, mamy Titanica. Nie wiem, czy widzieliście bardzo. Titanic. What the... Titanic tu jest, ja pier... Dobra, idziemy stąd. Ja pierdzielę. Dobra. O! To jest mega. To jest bardzo. Serio. Mozaiki. Mozaiki, tak tutaj. To mozaiki. Fajne właśnie. Weź pro. Wszelkie. I taki wielki domek piękny. Ej, chodźcie dziewczyny ze mną. Chodźcie. Uhu. O, wiem co jest. Co robisz? Takie... <laughs> Lol. Mega. Ale cię kręci. Mega. Fajne, nie? Piękne. Tak. Chodźcie sobie pójdziemy zobaczyć. No, fajne domki. Statki. O, mega.
Ej, ty! Odsunięcie się! Widziałem! Odsunięcie się!
Mhm. Na górę.
Halo!
Chwilę.
Wow. Tam się. Hej, Agnieszka! Dobra,
Gdzie wygląda co? Bartek, tam jeszcze ten.
No.
Jak wy to zrobiliście tak?
Ale mega.
No to... Łódka podwodna. Ale to fajne. Łódź podwodna.
Co robisz?
Piraci z Karaibów.
Idziemy zobaczyć Titanica?
A gdzie jest?
Tam. Wiem, gdzie jest, chodź. Czekaj, tędy. Moi widzowie już widzieli. To jest ogromne. Sakra. Ile musiało osób budować.
Ale fajnie.
O, mówiłam. Jeszcze mówiłam, a ja patrz. Uff. Ja bym chciała takie coś zbudować.
Armadon. Tam jest.
Gdzie?
No tam.
A no? Dobra. Chodź. O! Bartek, chodź, idziemy ciuchcie. Bartek! Gdzie, gdzie to jest?
Ale szybko.
Dobra. Gabe.
Muszę tu stać, bo inaczej w ogóle widać nie będzie.
Wow! Masakra. Są takie domki fajne, bardzo mi się podobają. Wiele innych
Dziewczynki!
sklepów miał się. Tak, tak, autka. To jest bardzo ładne. Mi się bardzo podoba. Teraz tutaj Lego Duplo. I bardzo
Pytanie, ale dużo pracy.
No, masakra.
Bartek, na ile oceniasz?
Sto na sto? Albo milion na milion.
Masakra, ja też. Jezu, ile osób musiało to budować?
Dwie. Dwie to rok. Oni by to rozbierali.
A gdzieś... Ej, ty skaczesz na ten statek i taki łuk.
Zaraz coś powinno się ruszyć.
Ty, znaczy, ej, nie, nie, to, to jest ten jest.
O, jedzie!
Ten jest próbowany.
Ej, Emila! Szacunek!
No. Dziewięć minut nagrywa, spoko.
Ale chodź z tej strony, bo
O, patrzcie.
A to robiłeś?
Jedziemy. Dun, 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 dun. Dun, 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 dun. Bartek. Jedziemy. Dun, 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 dun. Dun, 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 dun.
Odejdźcie! Lubię go szybko biec.
Muszę Coś jeszcze?
Bliżej, to będzie widać.
Uuu. Patrz, ale ładne samoloty. Lotnisko. To jest największa w Polsce wystawa, więc się nie dziwię.
Nagram wszystko.
Norbert.
Znowu tak robi się.
W porównaniu do Norberta budowy to jest pół milion. Masakra. Mostek. Przepraszam. Idziemy gdzieś indziej zobaczyć? O! To jest fajne.
Patrzysz na mnie.
Łode! Ile ludzików. Ile ludzików, patrz.
Wiem, gdzie to jest.
Gdzie?
Sam.
Sam, sam. Ej, piwo napoje. Piwo napoje. O, kolejka. Dziewczyny. Mozaika, Bartek!
Takie samoloty muszą bronić, nie przełożyć tego.
Wujka.
Chwila, patrz na to. Patrz w tamte. Nic nie widać. Nie ma drugiego ludzika, co nie? Nawet rysunki z Lego. Ej, patrz na, patrz na to. Jest taki cały.
Chłopcy, halo!
A to?
Odwrócić się tu, od... no stań blisko! No stań przy tym, że, że jakoś fotkę, nie?
Ale...
No.
Dobra, ja sobie zrobię koniec nagrania.